Siemano, dzisiaj zagram w kloce, jak po raz trzeci praktycznie w sumie na moim kanale. Nowym, śmiesznym, głupim, brzydkim. No i się odrodziłem w dziurze, trochę sobie itemów nakradłem. Jakieś tam najazdy były, ale ominąłem to, poszedłem sobie bokiem. W sumie jedzenie mam, mam trochę do przepalenia, ale do przepalenia jest. To muszę tu sobie włożyć, o tu jest Roxana kręgiel. To, to. No i sobie mogę kopać dalej, tam mam jeszcze żelazo. Więc będę trochę obłowiony tym czymś. Zaraz będę musiał iść sobie po drzewo, bo nie mam za bardzo nic. I te drewniane itemy trzeba zamienić w żelazne. Najlepiej diaksowe. Jak ja dzisiaj znajdę jakieś diaksy. Też by było fajnie, więc... Kop te żelazo szybciej. Ja nie mogę. Tu już się przepaliło wszystko, to mogę dać od razu to. Tu już się pewnie też przepaliło, żartowałem. Od razu dam te rudy. To wejść, żartowałem, dobra, jednak nie. To tam niech zostanie. Tu se wykopę. Kopałem se przy próbie no włączenia nagrania, to sobie kopałem najpierw żelazo, znaczy najpierw węgiel, potem trafiłem żelazo, potem znowu kopałem węgiel i znowu znalazłem żelazo. Tak wyszło. Żelaza mam już pięć i szesnaście chyba się tam przepala, z tego co pamiętam. Lecz mam sklerozę i nie wiem, nie pamiętam. To trzeba dokopać i wyłażę z tej dziury brzydkiej. To sobie tylko wezmę stąd. Tu mam ile? dziesięć. Tu też mam dziesięć. Mam cztery tego. Crafting. Crafting, crafting, crafting. Nie mam. Myślałem, że zabrałem komuś, ale jednak nie. Ale zabrałem jakiegoś rudego drzewa. To sobie taką cyk, kilo żelazny. Yy, nie wiem, czy od razu robić siekierę, czy bić się drewnianym mieczem. O, drewniany miecz też trochę schodzi szybko. Więc chyba, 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 chyba wezmę coś takiego. O, cyk. To przerobię na patyki. Cyk, cyk i mieczoj. Dwa żelaza, sto, już mam stół za enchant. I trochę książek też zabrałem. Teraz ta. Cztery, na buty mnie stać. Jedziemy z tym żelazem. Jak na razie. To nie się szybciej robi, bo już się niepokoję.
Cyk. Znaczy niecierpliwie, no. Dziewięć, połowę z tego zabiorę i z tego też połowę. I jeszcze raz połowę i jeszcze raz połowę. I to jedno chyba wystarczy, jak nie to zosta-, zostawię ten drewniany kilof. To też już wezmę i zostawię tą łopatę. siedem z siedem mogę sobie zrobić siekierkę. Będę już miał żelazną siekierę. Tu mam kolejny, to zrobię czepek, czapkę, hełm. Nie wiem. Tu mam jeszcze dwa, tu jeszcze jeden, więc mogę sobie na tym, na tej reszcie przepalić to. Nasiona arbuza, więc będę miał trochę jedzenia. Razem z tym. Drewna nie mam za dużo, ale mam dużo patyków. To i to mogę już sobie chyba zebrać. Nie. Ile mam? Cztery tego żelaza. Więc chyba nic z zbroi nie zrobię. Ale łopatę będę miał nadal taką. Yy, bruk. Idę po jakieś drzewo. O, tu właśnie w tej wiosce się skutabaniłem tako. I trochę zebrałem sobie drzewa, tak żeby mieć do tej jaskini śmiesznej. Aha, obrałem drzewo, fajnie. Zamiast je ściąć. Dobrze jest na razie. Czy na razie? Już jest noc, więc tak średnio. Dobrze. Teraz muszę sobie jakieś, nie wiem, miejsce na osiedlenie się, chatę sobie zrobić albo coś. Fajnie by było, nie? Tam coś jest? Albo mi się przewidziało, albo coś tam było. Ale raczej mi się przewidziało. Mogę te wodorosty sobie sobie zabrać trochę. Też mi się przydadzą, też to jest z tego jedzenie. Więc przyda mi się. Ale tu coś jest? Jest glina jedynie i te wodorosty i tam była ryba jedna chyba. Chyba, chyba, chyba. O, tam są te, co mnie goniły. Ale w wiosce. Dobra, zbiorę sobie trochę tych wodorostów. O ty. Cyk. Ile mam? dwadzieścia siedem za jednym. Trochę sobie jeszcze tego wezmę. Tak w razie czego. Żeby mieć. Nie umrzeć. No, wyłaź z tej wody. Trata. O, idę na tamten normalny biom. Chyba na normalnym biomie będzie lepiej. Chyba. O, ryba, nie będę jej przeszkadzał.
Dębowe drzewo coś mam? Nie mam. To będę musiał sobie zrobić, znaczy będę musiał sobie zebrać. Tego nie potrzebuję. To pewnie sobie zaraz wymienię, to też tego to wywalę sobie. Okorowany akacjowy pień. Tego też nie potrzebuję. Ile i mam? Sadzonkę akacji zostawię, może się do czegoś przyda. O, trzcina. Jak sweet. O, to może ktoś coś budował, ale jakoś nie dokończył, albo po prostu ktoś mu rozwalił to. Możliwości są dwie. Zaraz to może przejmę, już będzie moje. Tylko lekko obuduję. I będzie piczyć coś. Oj, tam są jakieś śmieszne wieże. Ale tu chyba był jakiś grif. Tu jakaś podziemia. Oj. Wszystko pituś lancuś. Chyba sobie to zabiorę. Stoi z tego nikogo, niczyje. Już jest moje. To mu jeszcze ze śmieszną wieżę obczaję. Bo ja myślałem, że coś tam będzie. Jakieś tajne przejście czy coś. Tu znowu coś rozwalone. No nie wiem, nie wiem. Może się tepnę na randomowe T P? Tu wszystko zgrifowane. To już mam, to tepnę się na R T P. No R P T. No znowu R T P napisałem. R P T. Jak coś, to zapraszam na serwerek. Sign serwer, nie wiem nawet jaki to ma I P. Czy coś jest takiego. I P, nie wiem. Pewnie podam gdzieś w opisie czy coś na przypiętym komentarzu. Bo serwer fajnie, do, spoko działa. O, lis. Nie wiem jak tego lisa osiedlać. Ile mam tych jagód? siedem. Ła, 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 żartowałem. Chodź tu, lis. Lis. No. Lis, chodź tu. O, masz jedzenie. No dałem ci. Chodź tu. No luduj, no. Coś tu mamy. To chyba tu sobie gdzieś zrobię domek jakiś. Jakąś prowizorkę, nie wiem. To jest jakieś ciemne drzewo. <clears throat> Zbiorę. Co co dam do tego? Nie, co tu mam najwięcej, co co dam? O, jakieś świnie też przyszły tu. Czekaj, tu była jakaś jaskinia? Nie. Ja po prostu mam za nie wiem. Nic nie widzę. Tu są... Dużo jest tych liści. Lisów, nie liści. A liści też jest dużo.
Tu nikt nie budował chyba. Z tego co widzę. A na łóżko już chyba będę miał, jest cztery nawet białej wełny. Nawet nadmiar mam. O ja cię. Dobra, robię sobie tylko taki, nie wiem, szkielet domu. Pewnie dokończę w następnym odcinku. I będzie pierwszy dla coś. A już idzie po wpierdzie... W piedrol. Myślałem, że mnie świnia uderzyła. Ale ja ją też zabiję tego. Żeby mieć jedzenie. Sześć tylko mam. Nie wiem, czy taki jakiś se odrąbywać ten dom, czy nie. Na początku zapewne coś tam małego zbuduję. Albo od razu pójdę na całość. Nie wiem, zobaczę. Fajnie by było, jakby był fajny domek, no. Fajno, fajno. O, tu jest fajna lokalizacja. Takie coś. W sumie. No takiej tej wysepce. To nie jest głupi pomysł. Nawet dobry. Tekstur paka z jakiegoś wygrałem, pierwszego lepszego. Ten mi się spodobał, to sobie go grałem. Tu są jakieś góry. Dobra, ciul. O, gracz kolejny. Tylko szkoda, że tak mało graczy gra na tym serwie. Tu coś jest w wodzie? Chyba nie. No właśnie, miałem tą łopatę zrobić. E, trochę żelaza mam, więc dobrze jest. Myślałem, że to szybciej będzie kopać, serio. Będzie na, na pewno szybciej niż bym łapką kopał, nie? Se zjem to. No, nowy gracz. A już jeden wyszedł. W sumie będę musiał sobie trochę powiększyć tą wyspę, bo ta, ta, taka trochę mini. Mini wyspa. Mini Mike, mini Jack i tak dalej i tak dalej. O, i wrócił na serwer, no nie wierzę. Albo tutaj. Albo gdzieś indziej, no nie wiem. Tutaj zostaję, jak już tak próbuję to powiększyć, to zostaję tutaj. Tylko będę musiał jakiś mniejszy domek sobie tu zrobić, jak taka mała wyspa jest. Mm, tak, drzewo te. Tu będzie pierwsza ściana, tu będzie cyk, o. Ten crafting muszę przenieść, bo nie pasuje. Cyk, o. Tu, dobrze jest, dobrze jest. Teraz tak, tu, o. Jest dobrze. Początkowy domek zawsze musi być taki. E, to sobie tu włożę. I teraz tak. Dwa od tego i dwa od tego.
Dobrze, dobra, może być. Niech będzie. Teraz tak muszę te wszystkie gówna po... rzeczy poukładać. O, to sobie tu po, po jednym. Nie, dobra, tu mamy dwa rodzaje mięsa, więc to wezmę. Nie wiem, czy coś z tych jagód, jagód można jeszcze zrobić. O, tu mam takie fajne cyk. Sobie zasieję. Resztę sobie tego, tak jakby taki szkielet dokończę. Szkoda, żeby się zmarnowało. Albo nie, czekaj. E, to tak o zrobię. Nie wiem, czy to będzie lepiej wyglądało, czy nie. Ale zrobię. O, tak. Nie gadaj, że mi... A, i... Drewno mi starczyło, więc spoko. Ale mała ta chatka. No, pierdzielę, nie wiedziałem, że aż takie małe to będzie. Dobra, ciul, najwyżej sobie to dorobię jeszcze. O, zrobię sobie jakieś przejście tajne. Serio, to tak daleko jest piasek? Ty, no idealnie. Jeszcze to tutaj węgla pokopię. No i najlepiej. Chociaż to... To było dla mnie zbudowane, nie? Co tu crafting zrobię, nie wiem. Sorry za kaszel w tle. Jak coś to to nie ja. Żeby nie było. Czekaj, mam jakieś te pochodnie, co zrobię. Na bogato. Teraz ta. Jeszcze żelazo, no nie wierzę. Jak to najlepsza dziura chyba. Cyk. Ile tego było? Ale tu jeszcze jest, no nie wierzę. Jeszcze jest. No, spust na widok tego żelaza. Ej, no co tak dużo tego? Znaczy ja się nie ten, nie gniewam, nie? Ale no. Piaskiem to? Nie, koblem. Brukiem. Na bogato. Tak o. Chyba jest dobrze. Dobra. Mm. Tu bym sobie zrobił jakiś, nie wiem, enchanting. O nie, tu już nie, tu już, to już nie. Teraz tak. Yy. Tak tego nie chciałem. Zalepiłem dziurę, jest dobrze. Nic nie było. Wszystko jest dobrze. A ja bym sobie tego craftinga tak, no craftinga. Nie arbuz, tylko z enchanting. Enchanting. No. Piszę źle coś. Teraz tak. Jakieś wyjście. E, najpierw tak to. Bruk. Będę pamiętał chyba, gdzie to jest. W rogu mojej chaty jest dobrze.
E, tak. Trochę żelaza. Przetopię, tego się nie da przetopić. W ogóle co tu mam? Bryłka żelaza. Kamień, popękane cegły. Ja się tu nie znam. Może sobie trochę tych biblioteczek zrobię. Też fajnie by było. Na razie sobie tylko trzy zrobię. Nie, pięć. Dobry z matematyki to ja nie byłem. I nie jestem i nie będę pewien. Pięć tego. I teraz jak to zrobić? To, to, to i to. I to. Tiś. Kupo. O, jest. Który już jest level w ogóle? Dziesiąty. I ma bogato. Tylko jeden problem, że ja nie mam lazurytu. Tak średnio jak bez lazurytu robić, nie? I dobra, chyba to będzie końcówka odcinka pierwszego. Jak się spodobało, to oczywiście wiesz co robić, nie? To wiesz co robić, nie? Wiesz, wiesz, wiesz. Dobra.